Dzień dobry. Dziś opowiem o multinagrywarce. Możesz z niej korzystać, jeśli masz odpowiedni model dekodera. Dekoder cztery K, dekoder cztery K Premium lub dekoder cztery K Stream. W tym odcinku pokażę, jak to działa na dekoderze cztery K i cztery K Premium. Zapraszam! Multinagrywarka to funkcja w dekoderze, która pozwala między innymi na oglądanie programów od początku, oglądanie programów, które już były wyemitowane, a także na nagrywanie programów. Włączysz ją w dekoderze lub w aplikacji Mój Orange. Usługa włączona? Świetnie. Zobacz, jak to działa w praktyce. Załóżmy, że nie zdążyłeś na swój ulubiony serial. Włączyłeś dekoder, ale program już się zaczął. Co zrobić, żeby odtworzyć program od początku? Wystarczy, że na pilocie wciśniesz przycisk OK i wybierzesz od początku. Jeśli chciałbyś obejrzeć program, który był już emitowany na przykład trzy dni temu, wejdź do programu T V. Naciśnij ten przycisk na pilocie. Strzałkami na pilocie wybierz dzień. Znajdź kanał i program. Programy, które możesz obejrzeć, będą oznaczone pomarańczową ikonką. Nagranie może odtworzyć Ci się z kilkoma minutami poprzedzających je reklam. Jeśli chcesz zakończyć odtwarzanie, naciśnij przycisk Stop i potwierdź, że chcesz wyjść z programu. Chcesz nagrać program, który właśnie jest w telewizji? To nic trudnego. Podczas oglądania tego programu wciśnij na pilocie ten przycisk. Jeśli jest to pojedynczy film lub program, to pojawi się komunikat o zleceniu nagrania. Jeśli jest to program odcinkowy, to dekoder zapyta, czy chcesz nagrać tylko ten odcinek, czy całą serię.
Chcesz odtworzyć program, który masz już nagrany? Wejdź do menu, a następnie do multinagrywarki. Wybierz, co chcesz obejrzeć i wciśnij OK. Aby przerwać odtwarzanie, naciśnij przycisk Wyjście na pilocie. Oczywiście to podstawowe opcje multinagrywarki. Jeśli chcesz poznać jej kolejne funkcje, możesz zajrzeć na naszą stronę lub obejrzeć kolejny odcinek, w którym opowiemy o programie T V i planowaniu nagrań. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.